Grubo ponad dwadzieścia lat temu Ruch Radzionków i Odra Wodzisław rywalizowały ze sobą w piłkarskiej Ekstraklasie, czyli najwyższym poziomie rozgrywkowym w Polsce. Dzisiaj oba zespoły grają na poziomie czwartej Ligi Polskiej, czyli piątego szczebla rozgrywkowego. Dawne czasy już minęły, ale zainteresowanie takimi spotkaniami w dalszym ciągu jest bardzo duże. Mecz rozgrywany przy głośnym dopingu zarówno kibiców Ruchu Radzionków, ale i Odry Wodzisław, którzy pojawili się na obiekcie Cidrów. Mecz dostarczył nam sporej dawki emocji, ale o tym po kolei. Zobaczmy najpierw składy obu zespołów na ten pojedynek. Ruch Radzionków w bramce Stambuła, dalej Otwinowski, Smoleń, Ćwielong, Zalewski, Kowalski, Sadlak, Gwiaździński, Siwy, Harmata i Szromek. Trenerem gospodarzy jest Marcin Czcionka. Odra Wodzisław w bramce Zając, dalej Kłosek, Matusik, Wilczek, Wodnicki, Oślizlok, Cichos, Glęc, Mięsopust, Słodowy i Laskowski. Trenerem Odry Wodzisław jest Michał Czyż. Licznie zgromadzona publiczność na trybunach, no i rozpoczynamy spotkanie Ruchu Radzionków z Odrą Wodzisław.
Drodzy Państwo, pierwszy gwizdek już za nami. Oczywiście dobrego widowiska piłkarskiego życzymy i serdecznie zapraszam serdecznie.
Trzecia minuta. Pierwszy atak gospodarzy. Kacper Sadlak wpada w pole karne, ale uprzedził Kamil Mięsopust. To jednak nie koniec akcji, bo jest jeszcze Miłosz Ćwielong, uderzenie na bramkę. Dobry pomysł zawodnika Ruchu, no ale bez problemu wyłapuje piłkę Maciej Zając. W jedenastej minucie kolejny atak Ruchu. Strzał z narożnika pola karnego strzelał Michał Szromek. Dobra próba, ale też doskonała interwencja Macieja Zająca. W trzynastej minucie kolejną akcję wyprowadza Ruch. Świetne podanie na prawą stronę. Jesteśmy już w polu karnym Odry. Uderzenie na bramkę. Jest dobitka Marcina Kowalskiego i gospodarze prowadzą jeden do zera. No a bramkę strzela Marcin Kowalski, ucieszając tym samym kibiców Ruchu Radzionków, którzy od pierwszych minut tego spotkania głośno dopingowali swój zespół.
Drodzy Państwo, jeden do
Dobra pierwsza interwencja Zająca, no ale przy dobitce nie miał już najmniejszych szans na skuteczną interwencję.
W dalszej fazie meczu kolejne ataki Ruchu, dośrodkowanie w pole karne Kowalskiego, strzał głową, no ale tym razem bez problemu wyłapuje to Maciej Zając.
Drodzy Państwo, tradycyjnie w takich momentach jeszcze przypomnę, że e, używanie środków przeciwpyrotechnicznych wszystkich pierdzielnych wszystkich rad e, jest na mecze piłkarskie.
Na trybunach oglądamy efektowną oprawę kibiców Ruchu Radzionków. No był to z całą pewnością spektakl wyższy niż rozgrywki czwartej ligi. Pod drugą bramką w końcu odpowiedziała Odra Wodzisław. Strzelenie piłki, ratują się obrońcy Ruchu, ale podają piłkę wprost pod nogi Oślizloka. Uderzenie zblokowane, ale jeszcze nie koniec tej akcji Odry. Oślizlok do Słodowego. Ponownie Marcin Oślizlok, dośrodkowanie w pole karne. Nikt tego jednak nie przecina. Jeszcze jest poprawka Wodnickiego, uderzenie zblokowane, no i wyłapuje to ostatecznie Dawid Stambuła. dwudziesta ósma minuta, kolejny atak Cidrów. Piłka w środkowej strefie boiska u Zalewskiego. Ładnie sobie poradził z Laskowskim. Dośrodkowanie w pole karne, uderzenie głową Bartłomieja Gwiaździńskiego, notabene byłego zawodnika Odry Wodzisław. No ale ten strzał przeniesiony nad poprzeczką. Ponownie Gwiaździński. Tuż zza pola karnego uderza na bramkę, strzał zblokowany. No i wychodzi Odra, doskonały odbiór teraz Wilczka. Ciekawie zapowiada się ta akcja przyjezdnych. Jakub Wilczek uderza na bramkę. No i bez problemu łapie to Stambuła. No nie wiem, czy nie lepszym wariantem było tutaj zagranie do Bartosza Laskowskiego. Dobry fragment Odry, trzydziesta druga minuta meczu. Słodowy do Oślizloka, Oślizlok strzela, dobra próba, ale za słaba, żeby zaskoczyć bramkarza Cidrów. To już końcowe fragmenty pierwszej połowy, trzydziesta czwarta minuta, uderzenie Oślizloka. No i tym razem trudniejsze zadanie przed Stambułą, ale bramkarz Ruchu poradził sobie, no i nie było gola dla Odry Wodzisław. Efektowna oprawa kibiców, gospodarzy. No a Ruch w dalszym ciągu napiera na Odrę Wodzisław. Jesteśmy w polu karnym. Gości łatwo grany Jakub Matusik. Zejście na lewą nogę, uderzenie. Piękny strzał, piękna bramka Kacpra Sadlaka. No i gospodarze podwyższają swoje prowadzenie. dwa do zera. Cidry obejmują prowadzenie z wodzisławską Odrą. Świetnie poradził sobie Sadlak, uderzył w krótki róg bramki Zająca, no i mieliśmy już różnicę dwóch bramek.
Odra jednak szybko odpowiada, Słodowy w pole karne, był tam Kłosek, jest Wilczek i dwa do jednego. W czterdziestej minucie tego spotkania Odra daje sygnał do ataku. Liczna grupa kibiców z Wodzisławia miała swoje powody do zadowolenia, bo Odra łapie kontakt. No i ciekawe zapowiadały się te kolejne minuty. czterdziesta druga minuta, jesteśmy po raz kolejny w polu karnym Odry. Tłoczno w szesnastce gości, dośrodkowanie na długi słupek, piłka przedłużona, uderzenie, bramka dla Ruchu, ale sędziowie dopatrują się pozycji spalonej. Jak pokaże powtórka, była to decyzja jak najbardziej słuszna. Na spalonym z numerem drugim Rafał Łotwinowski, który trafił do siatki, no ale zgodnie z przepisami ten gol nie mógł zostać uznany. Ostatnia minuta pierwszej odsłony, dośrodkowanie z rzutu wolnego, uderzenie głową, strzela Michał Szromek. No ale nie było trzeciej bramki dla Ruchu i w dalszym ciągu dwa do jednego dla Cidrów. Druga połowa. Laskowski. Piłka do Polaka. Ten zawodnik na boisku pojawił się od razu po przerwie. Oślizlok wypychany przez gospodarza, no i traci piłkę napastnik Odry. Świetne zachowanie Otwinowskiego, który uruchamia akcję Ruchu. Jesteśmy już na prawej stronie boiska. Tu jest Michał Szromek. Strzelenie piłki na piąty metr, odbija Zając, trafia w Lackowskiego i gol samobójczy Odry. trzy do jednego prowadzą Cidry. Po dwóch minutach drugiej połowy. No zaczęło się wszystko od straty Marcina Oślizloka. Gospodarze wyszli z szybką kontrą, no i goście trafiają do własnej bramki. Duża radość zawodników rezerwowych Ruchu, który prowadzi różnicą dwóch bramek po raz kolejny w tym pojedynku. Polak. Wodnicki. Piłka na prawo do Słodowego. Słodowe dośrodkowanie w pole karne. Był tam Białas, uderzenie głową. No chyba nie do końca spodziewał się gracz Odry, że ta piłka do niego trafi. No i nie udało się skierować futbolówki do siatki. Słodowy. Dośrodkowanie na długi słupek do Marcina Oślizloka. Fantastyczny gol napastnika Odry. Trafienie numer dwadzieścia jeden w tym sezonie. No ale kapitalnie zmieścił to snajper z Bogumińskiej. Nie było to łatwe uderzenie. No ale Odra po raz kolejny łapie kontakt z ruchem Radzionków.
Kibice Odry przez cały mecz również głośno dopingowali swój zespół.
Drodzy Państwo, w pięćdziesiątej dziewiątej minucie mamy kontaktową bramkę ze Spójnią Landek.
sześćdziesiąta czwarta minuta.
Zapraszam serdecznie na to spotkanie.
Z akcją wychodzi Ruch, ale przyjmuje piłkę Odra. Jest Wodnicki tuż przed polem karnym. Polak. Ponownie Wodnicki, zagranie na prawą stronę do Cichosa. Ten uderza na bramkę. Odbija to jednak Stambuła, ale postraszyła w tej akcji wodzisławska Odra. Minuty upływały, Odra szukała tej wyrównującej bramki. Słodowy. Nieudany teraz przerzut piłki. No i ruszają Cidry. Jesteśmy już na lewej stronie boiska. Fabian Brewczyk schodzi do środka. Poradził sobie z graczami Odry, uderza na bramkę i fantastyczny gol gracza Ruchu. cztery do dwóch prowadzą Cidry z Odrą Wodzisław. No i po raz kolejny wychodzą na dwubramkowe prowadzenie w tym pojedynku. Świetnie poradził sobie Brewczyk.
Drodzy Państwo, no tak, naczekaliśmy się parę minut, ale trzeba to uczcić.
No i zaskoczył tym uderzeniem Macieja Zająca, który po raz czwarty w tym meczu i po raz drugi z rzędu musiał wyciągać piłkę z siatki. Zadowolony trener Marcin Trzcionka, zadowoleni gospodarze, no bo oglądamy naprawdę fenomenalne widowisko.
Gol! Drodzy Państwo, cztery do dwóch, a tą bramkę strzelił dla Ruchu ten, który przed chwilą...
osiemdziesiąta druga minuta. Przerzut Słodowego do Białasa, Oślizlok przedłuża piłkę do Wąsika. Ten jest faulowany w polu karnym przez Tomasza Harmatę, byłego gracza Odry Wodzisław. No i sędzia wskazuje na jedenasty metr. Do piłki podchodzi Marcin Oślizlok, uderzenie na bramkę i cztery do trzech w Radzionkowie. A Oślizlok strzela gola numer dwadzieścia dwa w tym sezonie pierwszej Ligi Śląskiej.
Drodzy Państwo, i gol dla Odry.
Zmylony bramkarz Ruchu Dawid Stambuła próbował interweniować, ale nie miał szans na jakąkolwiek interwencję.
Ponownie gol kontaktowy. Zdobył go z rzutu karnego grający z numerem dziewiątym Marcin Oślizlok.
Końcówka meczu, osiemdziesiąta czwarta minuta, jesteśmy w polu karnym Odry, uderzenie na bramkę, broni Zając, jeszcze poprawka. No i doskonale tym razem spisuje się golkiper Odry Wodzisław, który uchronił swój zespół przed utratą piątej bramki. osiemdziesiąta czwarta minuta, Słodowy. Wodnicki, dośrodkowanie w pole karne, był tam Marcin Oślizlok, nie udało się jednak oddać strzału głową, a piłkę łapie ostatecznie Dawid Stambuła.
Odra do ostatnich sekund szukała wyrównującej bramki, no ale na dobrą sprawę ani razu nie udało się poważnie zagrozić bramce Stambuły.
Koniec, drodzy Państwo, koniec, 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 cztery do trzech.
Ruch wygrywa z Odrą Wodzisław cztery do trzech.
Fantastyczne widowisko stworzyły nam tu piłkarze obu drużyn. cztery do trzech.
No dzisiaj na pewno nikt nie może mieć pretensji do zawodników, tak jak to było po poprzednim meczu, o brak zaangażowania, brak jakiejś determinacji. Dzisiaj drużyna zrobiła bardzo dużo, żeby co najmniej tego meczu, meczu nie przegrać. Trzykrotnie przegrywaliśmy dwoma bramkami, podnosiliśmy się, podnosiliśmy się z tego. Drużyna naprawdę dzisiaj <clears throat> robiła bardzo dużo, żeby zetrzeć to złe wrażenie z poprzedniego meczu i myślę, że mimo wyniku się, <clears throat> się, im, się im udało. E, oczywiście można powiedzieć, że, czy trzeba powiedzieć, że najważniejsze są punkty. Niestety te, ten mecz e, dzisiaj przegraliśmy, ale to, co powiedziałem w szatni, no mamy w szatni, mamy podstawę dzisiaj do tego, żeby, e, żeby na tym budować, że ta drużyna chce i ta drużyna walczy dla, dla Odry i będzie to robić do, do ostatniego meczu. I miejmy nadzieję, że w następnym meczu się to przełoży na wynik. Dzisiaj bardzo duże wsparcie kibiców, bardzo im dziękujemy, oni są z nami, tu nie ma momentu, że, że oni w nas wątpią, oni nas wspierają w trakcie meczu i po meczu i, i my zrobimy wszystko, żeby w czwartek w bardzo ważnym meczu z Łaziskami u siebie się, się, się odwdzięczyć i, i do tego będziemy dążyć. Ten mecz z, z Łaziskami, można powiedzieć, będzie kluczowy do, do dalszych losów tej, tej, tej rundy, ponieważ no, mamy tam dwa, dwa mecze mniej od Łazisk, wygrywając z nimi e, mały handicap możemy mieć, możemy mieć, ale musimy patrzeć w górę, musimy patrzeć przed, na, na następnych przeciwników i teraz trzeba zrobić wszystko, żeby, żeby zgarnąć trzy punkty w tym meczu i przede wszystkim u siebie.
Ruch Radzionków pokonał Odrę Wodzisław w meczu dwudziestej dziewiątej kolejki.
Odra Wodzisław punktów będzie musiała zatem poszukać w najbliższy czwartek, pierwszego maja.
Jest wygrana! Jest kolejna wygrana Ruchu w tym sezonie tej wiosny.
Podopieczni Michała Czyża zagrają z Polonią Łaziska Górne, a mecz ten zaplanowano na godzinę siedemnastą.
Twierdza Radzionków nie zdobyta już od dwunastu meczów i niech tak zostanie jak najdłużej.
Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamil drzeniek kropka p l.